Siemanko, się tutaj gramy dzisiaj na mapce z jajkami, które muszę sobie ustawić po kolei. I jak była w skrzynce, nie wiem czemu, ale na początku takie coś dostałem. Jakby co, to tego nie będzie. To sobie ino schowam. Więc tu są tak. Zbrójki dwie i jak się wylosuje obsydian, możesz sobie wybrać. O nie! Przepraszam, nie chciałam tego kliknąć. Tego, tego, tego tutaj nie ma. Yy, tu jak się też wylosuje, tu są tak, tu się da wylosować, jak już się wylosuje obsydian, możesz sobie wziąć co chcesz. Tu są potki. Takie do wypicia albo do rzucenia na, na przeciwnika. Jak się wyrzuci obsydian, to możesz sobie wziąć co chcesz. Czyli zaczynamy. Okej, dostałem to. Czyli, że biorę sobie tą zbrójkę, nie to. No tą biorę. To. Teraz musimy sobie ino schować te dwie zbrójki. Dobra. Jak pamiętacie, tu są te strzały. Dobra. Dostałem mieczyk. I teraz jaka tu potka? O nie, zapomniałem, że to jest ta potka Jumbustu. Przepraszam. Jeszcze, jeszcze raz. Dobra, tą potkę mamy. Przepraszam, ale no co? Nie będę... Nie będę... Dobra, poczekamy sobie, ale czemu ten Jumpus ma no tyle skoku? Patrz. Czy mogę tu skakać? Ja nie. Na moim Minecrafcie kiedyś się nie da. Dobra. Która siły na trzy T. Okej. Czyli weźmiemy sobie zombiaki. To, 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 to. Jeszcze raz to. Dobra, zombiak. O nie! I co wypadnie z tego zombiaka, to możemy sobie wziąć. O, możemy sobie to wziąć. Okej, Blaze. O nie! Ulubiony potworek prawie. On rzuca ogniem. Jezu, skąd, skąd ja mam... Skąd ja mam te jabłka? Czekaj, zdejmę buty. Nie, muszę może zdejmąć łeb. Skąd ja to mam po pierwsze? Skąd ja to mam? Widzicie to? Dobra, teraz musimy sobie dwa zrespawnić. Wtedy jak mam ich zaatakować? Okej, bo wtedy... Dobra, wiedźma. O nie, wiedźma.
Teraz... O nie, on ma zbróję. Kaj on jest. Jak nam się skończą itemy, możemy jeszcze raz wylosować jakieś itemki. Uh. Czyli na przykład jak mi się miecz skończy, zbrójka jak mi się skończy, to mogę sobie no to. A jak to mi się skończy, muszę sobie coś innego wylosować. Dobra. To jest blok. O nie, umiem lewitować! Jak mam go za to? O nie, dziura w dachu. Ja już nie chcę, ja już nie chcę! To jest od mojego widza mapa. Jest! Patrzcie, teraz umiem latać. Mogę sobie latać gdzie chcę, ale i na ile to... Keep inventory true chyba mi. Chyba jest na samym początku. O nie! Myślisz, że mnie takiego pokonasz? O nie, ja mam... O. Uuu. Uuu. Dobra, siła. Co to jest ta siła? Ten co zwiększa atak? Aha, zapomniałam o czymś. O czymś bardzo ważnym, żeby nam zombiaki nie się nie paliły. Jeszcze jeden tylko. Przecież będzie tak ciemno, ale... A nie, nie jest tak ciemno. A, tutaj... Co tu jest? Co tu jest takiego, że tu jest jasno? O, on mi daje chyba tak. Dobra. Pigman! No dawaj, pigman. O, złotko. Złoto. Dobra. Patrzcie teraz na wiedźmę. Tak się pokonuje wiedźmę. I szkieleton! To jest ten mój nieulubiony mob. I... Co on mi dał? A, ja sobie dałem jeden. O nie, zapomniałam, że on mi daje spowolnienie. Teraz ile muszę czekać? No a dobra, to jakoś pokonałem. O, patrzcie. Na zombiaki i na pigmeny dobra kryjówa. Patrzcie, idziecie teraz tu i ich atakujecie z tego miejsca. Widzę teraz... Ale... Czekaj. Walnie pigmen, to co mi się stanie? A, zabieram ich tyle. Ale co mi dało te serduszka złote?
Sobie dwie zespawnię, tak na wszelki wypadek. O nie, otruły mnie. Zapomniałem, że jak się skoczy, też miksturka wolno sobie wziąć. Uwaga! O nie! Zapomniałem, że tu nawet jest ta miksturka. Nie! Uuu, dobra. Nie mam miksturki. Obsydian! Tak, dostałem obsydian! Ale nie. Nie zrobię sobie tego. Ja nie patrzę. Zmiotła. Dobra, skoczyła mi się mikstura. Co to? Ile jeszcze wszystkiego? dziewiętnaście. Dobra, zespełnimy wszystko. Dobra. Patrzcie teraz na to. Będzie losowanie! Którego babka muszę wyrzucić. Od razu wam mówię, to nie będzie dobra bitwa, to będzie zła bitwa. Okej, Pigman. Pigman jest łatwy do pokonania. O nie, zombies! O nie, płomyk! Dobra. Jak zwykle mam taki inventory true. O. Co? Płomyk, płonąca różdżka. O nie! Dostałem to! Fajnie! Obsydian. Ale ja nie, dam sobie jeszcze raz. O nie, znów on? Tylko muszę sobie wylosować coś innego z broni. O, o. O nie. O nie! O nie, no nie dwa strzelaki! Ja, ja nie mam łuku, co? Myślę, że jest taki mądry. O! O, ty jesteś taki... O nie, to jestem głupi! To jestem niefajny. Ty, dziewięć już się kolcowity. O nie!
Wytyfy? Kaj on jest? Się tapnął. O! Skąd? Co jak? Patrzcie, jak jestem mądry. Co mi zrobił? Kaj ten serwer box? Kaj on jest? Gdzie był? Ja go nie widzę. Big Boss, Big Boss, Big Boss, Big Boss. O! Zombies, zombies, zombie. Dobra, zobaczycie, co jest dzień czy noc. Mam jedenasty w ogóle level. Czy wziąć give, enchanting i to, czy nie? Piszcie w komentarzu, bo będzie jeszcze jeden odcinek z takiego, ale będą już inne moby. O nie, zapomniałem, że teraz dwa będą się respawnić. Dobra! O nie! O nie! Co wy robicie? Baja ucygano, baja. O nie! Nie! Podpaliło mi się świetnie. Yy, to może... Nienawidzę cię. A, dobra, aj tam. Ładio. Wow, co mnie strzelasz? Dobra, to będzie na koniec odcinka.